Tadeusz Pieronek za życia nigdy nie ukrywał swoich poglądów i mówił całą prawdę. Przysporzyło mu to tak wielu sympatyków, jak przeciwników. Tych drugich można znaleźć głównie w gronie zebranym wokół mediów najbardziej znanego polskiego redemptorysty. Pieronek o Rydzyku wypowiadał się bardzo ostro. Pieronek o Rydzyku nie miał zbyt dobrego zdania. Obserwatorzy często podkreślali, że biskup głośno mówił to, co przechodzi przez myśl wielu wysoko postawionych osób bojących się stanąć w pierwszym rzędzie i skrytykować toruńskiego duchownego. Pieronek o Rydzyku. Biskup ostro krytykował jego media. Tadeusz Pieronek miał do swojego imiennika wiele pretensji. Przede wszystkim miał do niego pretensje o zbyt duże zajmowanie się działalnością polityczną. Nie jestem entuzjastą telewizji Trwam, która mieni się katolicką, a jest medium partyjnym. Ojciec Rydzyk stawiał zawsze na taką partię, na którą mu się opłacało. Niech redemptorysta rozliczy się z wielu swoich mętnych działań, zanim podejmie się nowych, powiedział kilka lat temu w rozmowie z Onetem. Jego wątpliwości budziły też finanse działalności prowadzonych przez redemptorystę. Według niego, sposób pozyskiwania pieniędzy był wprost karygodny. Rydzyk zanim rozpocznie nowy biznes, powinien rozliczyć się z pieniędzy, które zbierał na Stocznię Gdańską. Niech redemptorysta rozliczy się z wielu swoich mętnych działań, zanim podejmie się nowych. Budowa świątyni to zawsze rzecz ładna, ale sposób naciągania ludzi mi się nie podoba, dodał w tej samej rozmowie. Pieronek Radio Maryja, mocne słowa biskupa. Biskup Pieronek nie stronił od krytykowania Radia Maryja.
Rozgłośni zarzucał przede wszystkim zagubienie prawdziwego sensu jej działalności. Jest taki ośrodek w Polsce, który nazywa się Radio Maryja. To ośrodek, który zobowiązuje. To nie jest polski pomysł. Jeśli dobrze pamiętam, to pomysł zrodził się we Włoszech. Też miał kłopoty, ale się nawrócił. Nasze Radio Maryja kumpluje się z każdym, kto może osiągnąć władzę oraz osobami, które są u władzy. To nie jest chrześcijańskie, mówił na początku bieżącego roku. W tym samym czasie upomniał Rydzyka, twierdząc, że jego działalność wykracza daleko poza zakres pracy na rzecz Kościoła. Jest też także inne pojęcie polityki. Dotyczy zdobywania władzy, sprawowania władzy oraz przekazywania władzy innym. I do tego pojęcia Kościół nie powinien dokładać nawet paznokcia. To autonomia świecka. Duchowni są od tego, aby głosić Słowo Boże, skomentował.